Moi drodzy, moi mili, witam was bardzo gorąco w trzecim zadaniu nowego N P C-ta Kakashi. I te trzecie zadanie to dokładnie zbuduj budowlę po otrzymaniu obrażeń, a więc zbieramy szybko jakieś matsiki, dostaniemy strzała od jakiegoś wroga, tylko postawimy schody i myślę, że zadanie będzie wykonane. Warto je wykonać, ponieważ za to zadanie <laughs> otrzymamy trzydzieści tysięcy punktów doświadczenia, także całkiem sporo. Moi drodzy, zapraszam gorąco do subskrypcji mojego kanału. Klikamy ten czerwony przycisk pod filmem, jak i również łapkę w górę, jeżeli materiał się podoba. No a gdybyście kupowali coś w sklepie Fortnite, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli wpiszecie mój kod kompulsator, za co jak zwykle stukrotne dzięki. A teraz słuchajcie, lecimy sobie gdzieś tutaj, powiedzmy, <laughs> gdzieś w okolice, o na przykład kukurydzianego kwartału. Tutaj sobie wylądujemy, zbierzemy jakieś matsiki, jakąś broń i pozwolimy, żeby nam ktoś zadał obrażenie i szybko wybudujemy jakieś schody, coś takiego, e, aby tylko wykonać to jakże proste zadanie tej nowej postaci w grze Fortnite w sezonie ósmym rozdziału drugiego, tuż przed końcem, bo jak wiecie, za miesiąc wpada nam rozdział trzeci, rozpoczyna się na dobre, będzie się działo, oj, będzie się działo. Dobra, mam fureczkę i sobie teraz tutaj pojeżdżę, generalnie poszukam jakiegoś typa. Jeżeli gdzieś tu w pobliżu będzie, to po prostu wysiądę z furki, dam mu zadać obrażenia mojej skromnej osobie i oczywiście później wybuduję sobie co nieco. Mamy skrzyneczkę jeszcze. O, mamy wroga, mamy wroga, jest, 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 jest. Zaraz się okaże, że nas nawet zabije. No zabił mnie, wybudowałem budowlę, co jest? Gdzie jest zaliczone zadanie? Zbuduj budowlę po otrzymaniu obrażeń. No przecież zbudowałem. Halo, epic, epic. No to co, raz jeszcze. To się działo tak szybko, że po prostu gra nie nadążyła. A jednak, no zobaczcie, była budowla? Widzowie, no była budowla. Ach, ten epic. No cóż, raz jeszcze, ale powiem szczerze, byłem zaskoczony. No to lecimy raz jeszcze, tym razem wylądujemy sobie w okolicy naszej piramidy. Zbierzemy jakieś matsiki i słuchajcie, jeszcze zrobimy taką szybką próbę, bo generalnie to zadamy sobie samodzielnie obrażenia. O co chodzi? O, chodzi o to, że nie żyję. Oh my god.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Zbuduj budowlę po otrzymaniu obrażeń. No i tym razem się to udało. Dostałem strzała niemalże zaraz po rozpoczęciu kolejnej rundy. Tak naprawdę nie mam czym walczyć. trzydzieści tysięcy punktów doświadczenia zdobyte. Proszę bardzo, tam gościu ostro próbował. Dzięki serdecznie, moi drodzy, za uwagę. Trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnym zadaniu. Cześć!